Można by powiedzieć, że mniej wieje.
Za wyspą.
<laughs> Ale wieje, wieje, wieje. No wiatr jest nieodłącznym elementem naszego wyjazdu. Po śnie zasłużonym, bo wróciliśmy koło 4 rano. Pospaliśmy do 9, 10. Krótki odpoczynek. No i co? 2 godzinki, może 2,5. Za okonkiem. Przy naszych miejscówkach tutaj w miarę spokojnie. Złowimy, nie złowimy, bardzo dobrze się bawimy. Taki dzień rymowanek wyszedł. Do zobaczenia przy holu. Miejmy nadzieję, że trochę większego niż takiego 20.
Teraz to może nie być.
Nie być. Ale to nie ma znaczenia.
Tak.
No to może zobaczymy się.
Rekreacyjny wypadek.
To może zobaczymy się po południu. Zobaczymy.
Ryby będziemy łowić wieczorem.
Ach, ty na pewniaka. Kurwa, to jest jezioro. Krótkie 2 godzinki, wieje cały czas. Nic nie pokazywaliśmy, mimo że Jacek oczywiście wykosił 36? 36 okonia. Tutaj z tego przyjechał o 10:30 czy o 11:00 i parę razy rzucił. Jesteśmy głodni pyków sandaczowych. Czy ty jesteś głodny?
Tak jest.
To jedziemy na obiad.
Się nie mogę doczekać.
To jedziemy na obiad. To, że już wieje, to już się wszyscy przyzwyczailiśmy. Witamy po obiadku. Na wieczorowego. Plan jak co dzień.
Wyczekać.
Wyczekać i niech stanie się magia, jak mówił Sir Kamil Walicki. Działamy. W pierwszym rzucie okoń, ale jaki ładny.
Okoń, okoń. Daj, nabiorę, bo jeszcze ci spadnie.
Nie. W pierwszym rzucie okoń. Jacek, no znowu nie będzie ryb.
Kubkę ci podnoszę.
I to jak zażar. 30 ile? 3? Ty mierzysz, mi się nie chce.
Jeszcze ci miarkę złamałem, to
W pierwszym rzucie okoń. Jeszcze dobrze nie tego. Tak chcieliśmy w sumie <laughs> na początek okonie.
no, ty marudzisz.
<laughs> No boję się, że to...
Przejąłeś moją funkcję.
Boję się, że pierwszy rzut. Ja ciągnę, on siedzi. Mówię, co tam, co zagięło mi się coś? Miejmy nadzieję, że tutaj pierwszy rzut niczego złego nie wróży. Tak naprawdę na te łowienie to jedna dobra wędka wystarczy. Po takim szerokim zastosowaniu, przy tym jak te okonie tak biorą.
To mówią, uniwersalna. Do 30 gramów ogarnie ci wszystko.
Uniwersalna. Na przykład, dokładnie. W Polsce nie do pomyślenia w sklepie wędkarskim nie ma wędki uniwersalnej. Jak okoń się nie boi uderzyć w przynętę, to ma chyba 12 cm, Jacek, nie?
Może mieć.
Może. No 10-12. Szczupak bierze też na to, a i więcej. Sandacz się, to w ogóle nie ma problemu. To jest wędka uniwersalna. Tylko musi gramatury.
Obsługiwać, ale wieje. Znowu się zmienił wiatr. Teraz leci nam stąd. Już nie wzdłuż jeziora. Będziemy się, Jacek, wspomagać chyba tym kotwicą.
Coś, nie wiem.
Na dropszociku. Ale ładnie bije. Bardzo ładnie bije.
Bije, bije, ładnie. Także chyba sama, czy nie?
Chyba tak. Na pewno.
Tak?
Mhm.
Wziąłeś
Widzę sandacza, tak. Jeszcze jakbyś mi go podniósł trochę, to możesz się już z nim bawić.
Proszę.
Już jest 60.
Dzień.
I w dzień, i dropszocik. Widziałeś, jak ładnie?
Wczoraj mi ścięło dropshota, a dzisiaj nie.
A dzisiaj już masz go.
Pięknie wpięty w sam czubeczek.
I niech dzieje się magia. Dropshotujesz cały czas, kierowniku.
Tak cały czas sobie pytam dropshotkiem. I taki sobie okoneczek skoczył spokojnie.
No i co? 30. A możesz sobie już położyć tą połamaną tą 3 dychy. Ma tam 30. No a se wpisz i 2. Mamy księgowego, on tu księguje ryby wszystkie w Szwecji. Jacek wszystkie wyniki notuje, bo słyszał, że za każdy centymetr złowionej ryby przy wyjeździe trzeba podatek zapłacić. Trochę zaniża, ale stosuje się, bo on jest sumienny i uczciwy. Szybciej byś zapisywał, jakby nagrodę za każdy centymetr dawali, nie? To ja bym pewnie pisał.
Było większe chyba.
Większe było, a ja na siedząco nie wciąłem.
Ehe.
Sandał.
To było większe takie.
Już dusił, nie?
No.
No, no, no. Dociąłeś?
I tak średnio.
Ale zabrać go ten, czy to okoń?
Nie, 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 grubo, grubo.
Grubo, grubo.
Znaczy grubo, nie okoń. Widzisz?
Może przyszedł.
I z 6 dyszek sobie, nie?
Co? 6 dych. <laughs> Dobrze ci tak. Rąbnął czy przysiadł?
Wiesz co, przyjść, ale ja bardzo wolno, tak sobie najpierw tak do góry ją podbiłem, potem ona długo mi opadała, opadała, opadała.
Przedłużony opad Sebastiana.
Tak. I potem tak sobie pyk.
Nie podoba mi się. Nie podoba mi się ten siwy kolor. Mam nadzieję, że jak większość chmur deszczowych ominie to jeziorko.
Chmura niestety straszy dalej.
Coraz bliżej jakby przyszło.
Zmęczenie nas dopada potworne. Potrzebujemy adrenaliny. A najlepszą adrenaliną dla wędkarza jest branie. I walka z dużym, może być nawet niedużym, ale z braniem. Pyk. Musi być pyk. No nic, czekamy na magię. Większy?
Jest magia, jest.
Co? Większy?
Nie jedzie jakoś tak szybko. Teraz się trochę stawia.
Gdzie ty jesteś? Ty stary, no. Jak? Przepraszam. Masz trzeciego swojego. O, wyhaczył ci się.
I bardzo dobrze zrobił.
Wszystko ten sam rozmiarek.
Nie, nagrywasz.
Tak.
Pium.
Pięknie.
Oby to był ten moment.
No, ale o tej godzinie się zaczynało.
Troszeczkę mnie rozbudził, nie?
No, to ładnie.
Oby częściej, oby częściej.
To ładnie, niech rozbudza, niech rozbudza. Oby to była, wiesz, jakaś powtarzalność w tym, nie?
A nie jeden pyk na godzinę.
Co?
A nie jeden pyk na godzinę.
No, bo tak dzisiaj tak wychodzi.
No.
Tak wychodzi. Jeden na godzinę i była powtarzalność, to już by były pyki.
Mhm.
No jest niepokojące to jest.
Mhm.
A chmurka przychodzi, idzie znowu następne coś. Zobaczymy, jak to wygląda. Latarka, kurde, kamera i znowu już no.
Oczywiście.
Jest już tak. Kolejny 60?
Tak jest.
Tak, to wszystko ten sam. To samo.
Dobrze.
Tak, ładniusi. Ładniusi, piękniusi. Jesteś. O. Uciekaj. I fajnie. No, relaksika, zobacz.
No, to koniec czwartkowej podróży na ryby. Czwartek, no moglibyśmy powiedzieć, że najsłabszy teoretycznie.
No w sumie tak wiesz, jakieś pstryki były.
Pstryki były, ale to chyba nie tyle, że dzień najsłabszy, chociaż ta pogoda wariowała, nawet troszeczkę pokropiło nam. Ale chyba my jesteśmy potwornie zmęczeni już.
No już któraś nocka z rzędu to już daje znać.
No zwłaszcza wczorajsza, która trwa do 4 rano, no więc dzisiaj wcale dużo nie pospaliśmy, w dzień też nie pospaliśmy.
No. I to już czuć.
I to czuć, i to czuć, i to czuć.
Powieki ciężkie.
Oczy się kleją, plecy bolą.
No.
Został nam jutro ostatni dzień. Spróbujemy sobie przypilnować, ale zasadą tego jeziora jest jedno. Nie możesz spodziewać się jakiejkolwiek pogody. Prognozy tu żadne nie działają. Aura żyje swoim życiem, pogoda żyje swoim życiem
I bardzo wieje.
i wieje, i wieje. I to jest wietrzne jezioro.
Raz stąd, raz stąd.
Nie ma znaczenia.
Ale zawsze wieje.
Zawsze wieje. I ten wiatr strasznie krąży, więc... Ale pewnie jakieś podsumowanko sobie zrobimy na koniec. Dzisiaj chcieliśmy tylko powiedzieć dobranoc, bo nam się sen niezmiernie przyda.
Tak jest. Jedziemy spać.
Idziemy spać. Dobranoc.
Dobranoc.